Pozostajemy w powiecie pleszewskim. Wczoraj w Marszewie odbyły się jesienne targi rolno-ogrodnicze Agromasz. W tym roku impreza pod hasłem Przyjazna energia w domu i zagrodzie przyciągnęła tysiące zwiedzających. Targi były też okazją do uroczystego otwarcia Centrum Edukacyjno-Wystawienniczego, które w ostatnich miesiącach dzięki rewitalizacji zyskało nowe oblicze.
Wymagania wystawców oraz zwiedzających z roku na rok są coraz wyższe, dlatego miejscowy ośrodek doradztwa rolniczego zdecydował się zainwestować w to miejsce, tak aby targi mogły być konkurencją dla innych tego typu w Polsce.
W nowym programie rozwoju obszarów wiejskich dwa tysiące czternasty dwadzieścia dużą funkcję czy dużą rolę przy, mm, przypisuje się działaniom promocyjno, promocyjnym związanym z innowacjami. I stąd, y, tworząc takie możliwości, warunki, chcemy tutaj, tak jak i w poprzednich latach, ale może na większą skalę, ściągać firmy, y, które mogą naszym rolnikom przekazać to, co najnowsze, to, co będzie właśnie czynnikiem wzmacniającym konkurencyjność naszego rolnictwa.
Ostatni remont Marszewskie Centrum Wystawowe przechodziło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Teraz dzięki pieniądzom z województwa, samorządów i samego ośrodka doradztwa rolniczego Marszew zmienił swoje oblicze.
Marszew no, wyglądał kiepsko. Pamiętamy te targi nawet na wiosnę dwa tysiące czternastego roku, jak, w jakich warunkach się one odbywały. Teraz te tereny zostały zmodernizowane, zupełnie inaczej wyglądają.
Motywem przewodnim tegorocznych jesiennych targów w Marszewie były technologie związane z odnawialnymi źródłami energii. Oferta dla tych, którzy myślą o wprowadzeniu do swoich gospodarstw ekologicznych rozwiązań, z roku na rok staje się coraz bardziej atrakcyjna.
Rzeczywiście sprzedaż w tym roku wzrosła nam chyba pięciokrotnie rok do roku, więc to chyba <clears throat> wskazuje na to, że, że, że to zainteresowanie jest i rośnie w dużym tempie.
Niedzielną wystawę w Marszewie odwiedziło tysiące zwiedzających, na których czekało ponad stu wystawców z różnych branż. Od materiałów budowlanych poprzez ogrodnictwo, kończąc na sprzęcie rolniczym z najwyższej półki.
Każdy szuka, na czym można zaoszczędzić, a tutaj rzeczywiście te pieniądze są bardzo przyzwoite i duże rabaty daliśmy, także myślę, że wszyscy będą zadowoleni.
Niedzielna wystawa do Marszewa przyciągnęła nie tylko rolników, ale także ogrodników i sadowników. Nie zabrakło także atrakcji dla najmłodszych.
Zmieniło się, no oczywiście, że się zmieniło. No, no masz pan nowy pawilon, utwardzone te chodniki, przedtem chodziliśmy po błocie.
Bardzo ciekawe tutaj w ogóle urozmaicone w ogóle jest wybór w ogóle krzewów, drzewek w ogóle i, i maszyny też są ciekawe, także warto przyjechać.
W dwa tysiące piętnastym roku Marszewski Ośrodek zaplanował trzy duże wystawy. Pierwsza z nich już dwunastego kwietnia, następne w czerwcu oraz w październiku.